Data naszego urodzenia kryje w sobie bardzo wiele tajemnic i zagadek i jedną z nich jest nasza siła energetyczna, potencjał, z którym się urodziliśmy. Ta siła ma nie tylko rozmiar czy objętość, ale ma też kierunek. Jedni ludzie energię wchłaniają, pobierają ją ze świata zewnętrznego, a inni ją transmitują, wysyłają ją na zewnątrz. I wszystko to można określić na podstawie daty urodzenia. Porozmawiajmy o tym, jak obliczyć naszą wrodzoną siłę, energię, potencjał, a także o tym, jak na tej podstawie określać kompatybilność ludzi. Czyli będziemy rozumieć, dlaczego nasze relacje z określonymi osobami układają się tak, a nie inaczej. Dlaczego po kontakcie z niektórymi czujemy spadek sił, a po spotkaniu z innymi energetyczny wzrost. Wszystko rozbija się o kompatybilność. Dzięki wiedzy, którą dziś Wam przekażę, będziecie mogli bardzo dokładnie określić, jak mogą układać się Wasze relacje z daną osobą, na ile będą harmonijne lub nieharmonijne. To naprawdę bardzo precyzyjne narzędzie, które pozwala już na początku relacji wyciągnąć pewne wnioski i przewidywania co do tego, jak te relacje mogą się rozwijać i jaki mają potencjał. Nie jest tajemnicą, że niektórzy ludzie mają nadmiarowy potencjał energetyczny, z natury są bardzo silni, zwykle są w centrum uwagi, otoczeni innymi ludźmi. Ludzie dosłownie do nich lgną jak do słońca. To nic dziwnego, bo tacy ludzie są naturalnymi dawcami energii, dlatego często otacza ich wielu tych, którzy z natury są wampirami. Można to obliczyć z daty urodzenia. Są też ludzie, którzy nie mają dużo energii, szybko się męczą i potrzebują dłuższego niż inni okresu odpoczynku i spokoju. Takie osoby lepiej czują się w towarzystwie ludzi o nadmiarowym potencjale energetycznym i ponieważ z natury są wampirami, potrzebują stałego lub przynajmniej okresowego źródła doładowania. Pomiędzy tymi dwiema skrajnościami istnieje też złoty środek. Są ludzie, którzy mają wystarczający, ale nie nadmiarowy potencjał energetyczny. Są energetycznie samowystarczalni i czasem mogą pełnić rolę dawcy dla tych, którzy potrzebują wsparcia, a jednocześnie mogą też popełnić rolę wampira wobec osób z nadmiarowym potencjałem energetycznym.
Porozmawiajmy więc o tym, jak to obliczyć na podstawie daty urodzenia. Obliczenie jest bardzo proste. Bierzemy datę urodzenia w formie cyfr, na przykład 31 lipiec 1999. Zapisujemy ją jako liczbę 31071999. Następnie sumujemy wszystkie cyfry i w wyniku otrzymujemy 39. Musimy dojść do liczby jednocyfrowej, czyli jeśli wynik jest dwucyfrowy jak 39, dodajemy 3 plus 9, to daje nam 12, a 1 plus 2 da nam 3, czyli ostatecznie otrzymujemy 3. I to jest liczba, której szukaliśmy. Końcowy rezultat ma być jednocyfrowy, od 1 do 9. Potem analizujemy wynik. Jeśli wynik to 1 albo 2, taka osoba jest z natury energetycznym wampirem. Jej zapas energii, z którym się urodziła, jest niewystarczający do przetrwania, a tym bardziej do rozwoju i dobrobytu. Energia takiej osoby jest skierowana do wewnątrz, pobiera energię z otoczenia, w tym od innych ludzi i na bazie tej energii żyje. To nie jest ani dobre, ani złe. Świat nie może składać się wyłącznie z dawców energii, energia musi krążyć. Jedni ją przekazują, inni ją chłoną. Bycie energetycznym wampirem nie oznacza, że taka osoba wyrządza komuś zło. Wcale nie. Są też wampiry, które nie pobierają energii od ludzi, a jedynie z przestrzeni, w której przebywają. Dlatego dla osób, u których wyszła jedynka lub dwójka, bardzo ważne jest to, w jakiej przestrzeni i w jakim otoczeniu żyją. Jeśli są w środowisku pomyślnym, sprzyjającym dobrobytowi, napełniają się energią rozwoju i ich życie się poprawia. Ale jeśli umieścić taką osobę w negatywnym środowisku wygaszania, ona bardzo często i szybko nasiąknie tymi negatywnymi nutami. Trzeba więc uważnie obserwować, co ją otacza, czasem, żeby energetycznie się napełnić i warunkowo poprawić jakość życia, nie poprzez konkretne fakty czy zdarzenia, ale po prostu, żeby bardziej pozytywnie patrzeć na świat i poprawić nastrój, wystarczy odwiedzić miejsce, w którym panuje atmosfera święta, dobrobytu, bogactwa, luksusu i rozkwitu. To będzie bardzo silny zastrzyk energii. Tacy ludzie często, choć nie zawsze, potrzebują dodatkowego odpoczynku, bo ich własny zasób energii jest niski. Potrzebują czasu na regenerację, pobycie sam na sam ze sobą, ale są też wampiry, które mają całkiem spory własny potencjał, a mimo to pozostają wampirami niedawcami.
Wtedy taki silny wampir powinien znaleźć dawcę o jeszcze większym zasobie energetycznym, bardzo wyrazistą, silną osobowość lidera, kogoś z potężnym zasobem emocjonalnym. Silnemu wampirowi silny dawca jest potrzebny. Jeśli wampir jest słaby, naprawdę często się męczy, bywa chorowity, wystarczy mu, aby w kręgu bliskich miał co najmniej jednego dawcę. Wystarczy kontakt z taką osobą przynajmniej raz dziennie i dla każdego wampira, czyli dla jedynki lub dwójki, bardzo ważne jest też znajdowanie czasu na samotność, by zebrać się i poczuć siebie, bo energia wampira płynie z zewnątrz do środka. Taka osoba stale wchłania przestrzeń i innych ludzi, świadomie lub nie. Przez to czasem trudno jej oddzielić, gdzie kończą się marzenia i pragnienia innych, a zaczynają jej własne. Żeby znów poczuć integralność, trzeba okresowo być samemu, choćby w swoim pokoju czy domu. Jeśli w wyniku sumowania wychodzi piątka albo siódemka, to energetyczny dawca. Ma nadmiarowy potencjał, a kierunek energii idzie z niego na zewnątrz. Transmituje energię. Zwykle to ludzie bardzo aktywni i emocjonalni. W każdy proces angażują się uczuciowo, są wyraziści i zwracają na siebie uwagę. Ich zadanie to oddawać energię. Jeśli taki człowiek świadomie zablokuje kanał oddawania, na przykład postanowi, nie będę nikomu pomagać, nie będę się angażować emocjonalnie ani moralnie, nie będę dzielić się pieniędzmi, czasem energią czy wiedzą, wtedy świat może stworzyć sytuacje, w których będzie musiał się dzielić. Mogą to być konflikty na temat emocjonalnie dla niego ważne, takie, gdzie nie da się zostać spokojnym. W ogniu sporu, skandalu, napięcia człowiek i tak się otwiera i oddaje energię, dlatego lepiej nie blokować świadomie tego koniecznego odpływu energii i potrzeby dzielenia się. Nie wszyscy dawcy mają jednak taki sam zasób, w ciągu życia ich poziom energii może rosnąć lub spadać. Można dość dokładnie ocenić aktualny poziom energii dawcy po liczbie wampirów wokół niego. Jeśli w otoczeniu jest 1 do 2 wampirów, zapas jest na dobrym poziomie. Jeśli wampirów jest dużo, jeśli człowiek stoi na czele organizacji i wokół niego jest wielu ludzi potrzebujących jego energii, to znaczy, że jest bardzo silny i powinien uważać, by się nie przepalić oraz regularnie się regenerować. Jeśli zaś człowiek z energią 5 lub 7 w ogóle nie ma wokół siebie wampirów, to zły znak, oznacza, że jest energetycznie wyczerpany i nie realizuje swojej roli transmitowania energii. Powinien pilnie zadbać o odpoczynek. Bardzo korzystny jest dla niego sport, ruch i aktywność fizyczna uzupełniają zasób energii. Jeśli wynik to 3, 6 lub 8, to typ neutralny. Tacy ludzie mają wystarczający, ale nie nadmiarowy potencjał. Mogą być samowystarczalni, nie potrzebują ani dawcy, ani wampira, ale ponieważ ludzie i tak wchodzą w relacje i wymieniają energię, osoby o energii 3, 6, 8 mogą okresowo, w zależności od potrzeby, stawać się dawcami albo wampirami. Jeśli są w otoczeniu wampira, mogą dzielić się z nim energią, ale nie powinno to być stałe, raczej taka doraźna pomoc. Jeśli są blisko dawcy, mogą przyjmować od niego energię, czyli na jakiś czas stawać się wampirem. Generalnie są to spokojni, pewni siebie ludzie, którzy znają swoją wartość i potrafią być samodzielni. Jeśli wynik to 4 albo 9, to szczególne typy energii, naturalni magowie, ale między nimi jest duża różnica. Zacznijmy od energii numer 4. To energetyczny czarny mag. Taki człowiek ma znaczny potencjał, ale nie jest dawcą, jest wampirem. Kierunek energii idzie z zewnątrz do niego, potrafi pochłaniać ogromne ilości energii i może brać ją zarówno od tych, którzy chętnie oddają, jak i od tych, którzy nie chcą jej oddawać, czyli neutralny 3, 6, 8. Człowiek z energią 4 to superwampir. Sam jest silny, ale musi stale się zasilać energią przestrzeni i ludzi. Pełni rolę przewodnika, przeprowadza tę energię przez siebie. Jeśli obok niego nie ma dobrowolnego dawcy, będzie prowokował konflikty, wciągał ludzi w spory na tematy dla nich emocjonalnie ważne, po to, by w trakcie konfliktu ludzie się otworzyli i oddali mu potrzebną energię. Dlatego w bliskich relacjach z osobą o energii czarnego maga trzeba zachować ostrożność, może nawet nieświadomie opróżnić energetycznie bardzo silnego dawcę. Dla osoby z energią 4 ważne jest więc utrzymywanie kontaktu z większą liczbą ludzi, żeby nie przełączyć się tylko na jednego dawcę, którego może wyczerpać. Jeśli w wyniku wychodzi 9, to bardzo silni przewodnicy energii do tego świata, naturalni biali magowie. W odróżnieniu od czarnych magów, którzy są przewodnikami energii z tego świata. Biali magowie są jak superdawcy, oddają i transmitują energię. Ale w przeciwieństwie do zwykłych dawców potrafią kontrolować proces oddawania, są wybiórczy, temu pomogę, z tym się podzielę, a z tym nie. Dość jasno kontrolują, komu przekazują energię, potrafią też działać nie działając, mają bardzo silną moc mentalną i dzięki myślom, pragnieniom, dążeniom potrafią kształtować wokół siebie procesy i okoliczności, których potrzebują. To coś, co ludzie później nazywają cudem. Jeśli rozwijają się duchowo, mogą stać się prawdziwymi guru. Najważniejsze dla nich nie wpaść w sieci ludzi o energii 4, czyli czarnych magów, którzy mogą wyczerpać nawet takich superdawców. Teraz kompatybilność na podstawie energetycznego zasobu. Dla wampirów 1 i 2 korzystne są relacje z dawcami 5 i 7 oraz białymi magami 9. Jeśli wampir jest w stałym związku z neutralnym 3, 6, 8, może mu okresowo brakować energii, więc warto mieć w kręgu choćby jednego dawcę. Dla dawców 5 i 7 korzystne są relacje z wampirami 1 i 2, także z neutralnymi 3, 6, 8. Z energią 4, super wampirem, tylko z dużą ostrożnością. Relacje powinny być dyskretne, czyli z przerwami, z odpoczynkiem od siebie albo z przekierowywaniem uwagi superwampira na innych ludzi czy procesy. Dla neutralnych 3, 6, 8 korzystne są relacje z neutralnymi 3, 6, 8, z dawcami 5, 7 i białymi magami 9. Dla białych magów 9 korzystne są relacje z wampirami 1 i 2 oraz z neutralnymi 3, 6, 8. Dla czarnych magów jako partnerzy pasują dawcy 5 i 7, ale pod warunkiem, że taka osoba nie będzie komunikować się tylko z jednym dawcą. W kręgu muszą być też inni dawcy, bo skupienie się na jednej osobie może ją energetycznie wyczerpać. Korzystne są też relacje z białymi magami, ale również z przerwami lub z przekierowywaniem uwagi na innych dawców lub białych magów, na przykład poprzez krąg znajomych lub środowisko pracy, aby nie pozostawać stale w bliskim kontakcie tylko z jedną osobą. Biały mag to energia 9, a dawcy to energie 5 i 7. Mam nadzieję, że ta informacja była dla Was przydatna i interesująca. Subskrybujcie proszę kanał, będzie mi bardzo miło. Jeżeli macie jakieś pytania, proszę śmiało pisać pod filmikiem.